Witanko, ja tylko tak króciutko przed pracą. Yy, no, w szorcie się chyba nie wyrobię, bo mi ucina już po pół minuty, także bez sensu są te szorty, nie wiem, o co tam chodzi. No, ale słuchając tak sobie tego D T pięćdziesiąt pięć, stwierdziłem, że no głośniej to te soprany tak tną, że muszę jednak zmniejszać sobie te soprany tutaj, przynajmniej tą szczytówkę troszeczkę, no za, za bardzo tnie, no ma ich masę. To, to, to tak jak mówię, to, tak jak kiedyś miałem D T pięćset pięć, to było to samo, tylko że one tu są ładne, fajnie brzmią, lubię go słuchać, bo ma piękne te sopraniki. A tak z ciekawości, bo no D T siedemset siedem jak włączę jeszcze tu na tej półce, no to kurczę, no to, to przy tych mniejszych Panasonicach to to jest normalnie brzmienie wieży. Dlatego na poniedziałek szykuję takie porównanie z J V C, a czegoż by nie, z N B dziesięć B. Dźwiękowo, mm, no też, też i z Sharpem G X M dziesięć można by porównać, no ale ktoś tam pytał kiedy z J V C, no to porównam z J V C, no. E, bo teoretycznie z A C S-em, e, J V C ma troszeczkę więcej sopranu niż, niż Sharp G X M dziesięć, chociaż nie wiem, może i nie, no już nie pamiętam dokładnie, ale na dużej głośności to i Sharp G X M dziesięć i ten J V C ma dużo sopranu, ten J V C na maksymalnej głośności to nawet ma aż za dużo, on potrafi w lekkie przestery wchodzić, ale nie będziemy robili testu maksymalnych głośności, tylko mocy brzmienia. Także to na poniedziałek, a ja muszę dobudzić to moje kocisko, bo się szykuje do pracy i trzeba go odprowadzić do rodziców, tak? Tak, kicia, ty się nie rozsypiaj. No, to zmykam, hejaski.